Podstawową zaletą okularów progresywnych jest to, że pozwalają na widzenie zarówno dalekich szczegółów, jak i bliskich bez potrzeby zmieniania okularów. A więc na przykład pacjent, który używa okularów progresywnych w sklepie, bez problemu widzi odległe napisy wskazujące, co jest na której półce, widzi odległe półki, ale kiedy zbliża się do nich, chce odczytać skład produktu czy cenę, robi to bez potrzeby sięgania po drugie okulary. Jeżeli przyjdzie do niego S M S z listą zakupów, może bez problemu ją odczytać, bez szukania okularów do czytania, czyli okularów do bliży. Okulary progresywne sprawdzają się świetnie u pacjentów, których tryb życia czy praca powoduje, że muszą bardzo często zmieniać okulary do dali z okularami do bliży. Na przykład są to pacjenci, którzy pracują w taki sposób, że obserwują jakieś odległe szczegóły, a zaobserwowane dane muszą wpisywać do komputera. Mogą to być na przykład osoby pracujące przy obserwacji przyrody. Trudno sobie wyobrazić, że ktoś zakłada okulary do dali, żeby zaobserwować jakiś daleki szczegół, później szybko je ściąga, zakłada okulary do bliży, wpisuje dane do komputera, a później ściąga okulary do bliży, zakłada okulary do dali, żeby prowadzić dalsze obserwacje i tak w kółko. U takich pacjentów świetnie sprawdzają się właśnie okulary progresywne. Natomiast okulary progresywne mają też swoje wady. Żeby czytać w okularach progresywnych, musimy patrzeć przez ich dolną część, a w tym celu trzeba lekko odchylić głowę do góry, po to, żeby przez dolną część okularów patrzeć na czytany tekst. Nie jest to problemem, jeżeli chcemy właśnie sprawdzić cenę w sklepie, ale jeżeli planujemy czytać przez dłuższy czas, może to być uciążliwe. Z kolei chodzenie w okularach powoduje, że jeżeli będziemy patrzeć na chodnik przez dolną część do czytania, to będziemy widzieli góry i doły. Jeżeli chcemy zbiec po schodach i chcemy je dobrze widzieć, musimy troszkę pochylić głowę, żeby patrzeć przez górną część okularów, czyli część do dali. Pacjenci zazwyczaj szybko się tego uczą, ale jest pewien okres określany jako okres adaptacji potrzebny do tego, żeby się tych zachowań nauczyć. No i zdarza się rzadziej niż się powszechnie uważa, że pacjent z jakichś powodów jednak do okularów progresywnych przyzwyczaić się nie może. Wadą okularów progresywnych jest także to, że no, nie w każdej sytuacji się sprawdzają. Na przykład e, takim przykładem może być elektryk, który jeżeli montuje gniazda na ścianie czy kładzie kable na podłodze, okulary progresywne będą świetnie działać.
Ale jeżeli zechce zamontować żyrandol pod sufitem i obserwować swoją pracę z bliskiej odległości, unosząc głowę bardzo wysoko, tak żeby patrzeć na sufit przez dolną część okularów, a stoi w tym czasie na drabinie, no to to może być ryzykowne. Warto też wiedzieć, że celem okularów progresywnych, celem zakupu okularów progresywnych jest możliwość właśnie funkcjonowania na daleko i na blisko bez potrzeby zamieniania okularów. To nie oznacza, że kupujemy okulary progresywne po to, żeby nie kupować dodatkowej pary. Zdarza się, że pacjenci używają na co dzień progresów, ale dodatkowo mają okulary do bliży, po które sięgają wtedy, gdy wiedzą, że przez dłuższy czas będą czytać książkę czy gazetę, lub mają dodatkowe okulary do dali, po które sięgają, gdy wiedzą, że na przykład będą prowadzić em, samochód albo jechać rowerem. Dziękuję bardzo, to wszystko, dla widzenia.